Hej, widzicie, jestem Kosmeks. Dzisiaj nowe nabytki. Co Azar? O, Azar. Ara cię spuszczę, poczekaj. O, i znowu mi będzie ktoś pewnie pisał, że psy są wiązane na łańcuchach, że co ja robię, że co ten i... No, korze, kogucik, karzełka, ać. Kogucik oswojony, bardzo ładnie, fajnie. Ładne łapcie ma. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj, o, gołębiom, to idę gołębiom, teraz dam jeść. O, jak widać, to one są głodne. Muszę im karmik nowy kupić. O, latają, głodne są. Jest tutaj nowy nabytek, pewnie już każdy wie jaki. Bo wstawiałem zdjęcia i na grupę na Facebooku, i na YouTube'a. O, Silusia, złapię Silusia, żeby... <laughs> Chodź. Chodź. Chodź, chodź. Chodź, co się stodoły? Chociaż możesz sobie tutaj chodzić. Ty nie, uci- Oj, nie uciekasz, więc chodź sobie tutaj. Mm, dobra. Damy im jeść. Każdy będzie wie, o co chodzi. Tylko to nie jest para. Tylko jedna sztuka, to jest chyba samczyk. Tak, samczyk chyba, jak ostatnio sprawdzałem. A, to kurnik robię. Tu już zrobiłem ściankę jedną. Tam drugą, tu okna są, dwa jak na razie. Trzecie jest tutaj do chowania się. Chowania, żeby kury nie wychodziły. Ale jeszcze będę brał tu inne. Tu jeszcze dałem deski takie. O, takie, żeby tutaj nie było dziur. I dałem prawie wszędzie, tylko nie dałem jeszcze... Nie, tam dałem, tu nie dałem tylko. No, tu jeszcze jednej nie dałem. Więc tu jeszcze dam. I będę kupywał płyty. Muszę na podłogę kupić grubsze, grubszą płytę. I będę robił, bo z belki co mi została, tylko tyle mi zostało, nic więcej nie mam. Więc tata przyjeżdża mój dzisiaj w nocy, więc dzisiaj jest sobota, jutro niedziela. To może w poniedziałek, wtorek, środa kupimy płyty, deski, o, kitełki przyszły. I będę robił dalej. Co, Kituś? Kituś? Nie, właśnie na mnie. Pieszczocho ty mała. O, tu moja cubusia. Cubusia. No i teraz jak widać mam dwa oswojone najbardziej, dwie najbardziej oswojone kurki. Jedna to jest Silusia, drugi karzełek. Karzełek jest tam, o tutaj czubutka, kogutek. A, i ten kaczun, o, jest nowy nabytek. Dobra, dam im, żeby nie latały, tak?
Zamknąłem gołębia. Dobra, o. I tu jest gołąbek nowy, samczyk Blauwinderka. Ładny, łapcie widzę, że będzie miał ładne, tylko ma zniszczone. Więc łapcie będzie miał ładne. Fu, trochę tutaj na, na ten. Codziennie im muszę dawać jeść, bo są głodne. Nawet dwa razy dziennie im daję. To już widzę, że trzeba będzie posprzątać im. Niedługo. Bo nabrudz-, nabrudziły. Więc będzie trochę roboty. O, gołębie latają, wszystko sobie lata. A, i ten kaczun wołżański to jest samiczka, więc będę szukał samca. Tam kiedyś ktoś mi miał sprzedać chyba. Sam, samczyka. Więc napisz mi pod koment- w komentarzu, ja się tam odezwę do ciebie. To jest samczyk, to, to jest samiczka, oto. To jest samczyk Blauwinder. Najgorsze, że pawiki to są same samice. Dwie samiczki. O, boćki, o tam jak kiedy... Odejdź, kitka, odejdź. Tam jak kiedyś dziobany, jak się pierzeje. Jak pierze, pierzeje, no. Tam koło tego czarnego boćka, samicy. Tam jest młody w rogu bociek. No, tu jest u góry starszy. Tam jest czerwona samica chyba, albo samiec. O, tu jest chyba ten, co był w parze z tamtymi. O, tamten bociek jest ładny, taką ma małą głowę, wys wysoką, na wysokich, wysoką szyję, wysoki jest i ładne łapcie ma. Więc ten bociek będzie ładny, na pewno będzie zostawał. I to nie wiem, czy nie jest para tutaj, o tutaj. O, ta parka, nie wiem, czy to nie jest. Te dwa boćki. Potrzebny następny rok. Tu garłacz. Samicę będę kupywał. Kilka bocianów do sprzedania. O, chcieliście film na to gołębiach, no to macie film o gołębiach. O, tu jak kiedyś dziobany ten bociek. Się dziobany. Pierzeje się, pierzy się i... O, poleciał tam do góry. Pierzy się i traci te pióra. Tam bociek siedzi. Kilka bocianów co zostaje, to na pewno zostają te kolorowe. Ten siwy młody, ten siwy młody, tamten czarny, ta czerwona. Te cztery sztuki, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, cztery, bo były takie kolorowe bociany cztery. No i kilka par z tych dużymi łapciami z białych. Na przykład ten, o te co tutaj są, to mówiłem tej parze. Ten zdziobany pewnie zostanie, ten pierzejący się pewnie zostanie, bo ma ładne łapcie.
Kary to idzie chyba do sprzedania, więc... Budapeszty zostają, kaczuny, jedyny, tiplery gdzieś tu były. Tam tipler chyba samica. Oj, Kituś, uciekaj, bo mi wystraszy gołębie. Pawiki zostają, ale pawiki muszę parę dokupić, bo to są same samice. Białe na przykład. Więc albo zamienię sami samca za samicę, albo kupię po prostu dwa samce. O, tam są tiplery. No i zobaczymy, co tu jeszcze. O, perliczka. Dobra. O, też mi się mnie pytaliście, kiedy będę wypuszczał je. No teraz jak jest ten, ta nowa, ten nowy samczyk Blauwindra, Blauwinderka, o, poszedł jeść. To będą wypuszczone prawdopodobnie za jakieś dwa tygodnie, jak się przyzwyczai ten samczyk. Co to? Tam się kury ganiają. Dobra, ja zamykam. Niech one sobie tam jedzą. I to będzie chyba, i to będzie na tyle z nowych nabytków. Przyleciał do mnie sam. Tylko wziąłem i złapałem. O, kochinki. Przejdź do kurnika tam z, tam z tyłu. O, Silusia. Brodacz. Mam też zamiar nagrać film ze stad lęgowych, ale jeszcze trochę ciężko będzie nagrać to. O, no kurczę, mam jeszcze... O, pawie idą tam, daleko. Kwaje szyję tam tak puszą. A, samczyk rozkłada się, ogon będzie chyba. A, bo tam jastrząb leci. To nie wypu- dobrze, że nie opuściłem gołębi. Tam z tyłu na razie. O, tam leci jastrząb, nie wiem czego. O, widać go nawet. Nawet go widać, ciula. To pawie się biorą i straszą. Tu kurki chodzą. O, kotek. Kurde, coś mi do oka wpadło. Co, Silusia? Silusia taka jakiś kaszelek ma albo katar, nie wiem. Jeden jastrząb. Leć mi stąd, bo chcę, bo kurę chcę kurę jeszcze wypuścić. Co, Silusia? O, to kurczęta wam jeszcze pokażę. O, i te czubuczki to chyba by do kurki dwie. Co mi zostały tylko, bo więcej czubatek chyba nie mam. Tu jest jeszcze ta kolorowa. Ona by jest do pary z tym kogutem białoczuba. A jest. Dobra, wychodzicie to wychodzić. Wyskakujcie. A, wyskakują sobie kuciaki.
Zostały tylko trzy niestety. Ale trudno. Ładne, ładne, ale najbardziej mi zależy na tym pomarańczowym. I na, na wszystkich, bo ładne są. I tam jeden taki biały. Zresztą one będą beżowe, bo ten widzę, że ten po piórkach. Zobaczcie, jakie piórka ma na skrzydełku. Jeszcze tego nie widać, tu wygląda na białe w telefonie. Chociaż nie, widać trochę. Takie beżowe jest. Ale będzie pomarańczowy, więc może będzie jak te kury pomarańczowe. I one mają ładne, duże łapcie, więc oj, powinny ładne wyjść. Ale zobaczymy. Jakby były kurki, to bym zostawił na następny rok jeszcze. A te koguty może będą na sprzedaż. Jak na razie mi się one bardzo podobają i nie chcę ich sprzedawać. To najładniejsze koguty, które mam. O, jastrząb już poleciał i pawie zaginęły. Gdzie są pawie? Gdzie? A, tam są na pawie, koło domu. To niech se chodzą, dobra. I tak chyba na tyle. O, pojemnik mi upadł. To by na tyle. Kogucik brodacza piał. O, kurka sułtana. Ta, yy, mieszańca. No, białoczuby, kurki, kochiny, nioski, brodacze, bantamki. Tam jest kurka brodacza. No i dobra, yy, co tam jeszcze? Kurka sabryczki sobie tam chodzi. O, tu bantamka jest. Tu kogucik kochina na następny rok. Ładne łapcie ma, teraz mu się poprawiły. Jak go kupiłem, miał malutkie, zniszczone mocno. Teraz jak mu ładnie urosły. O, ładne łapcie duże ma. Więc mam nadzieję, że o, następny rok będzie naprawdę ładny kogucik. No, Feniks. Tam kurka Feniksa. Silusia. O, tu kurka brodacza chodzi. Tam czarna Silusia. Tutaj kolorowa bantamka coś jest. Jakaś osowiała taka. Będę musiał im za leku na, naszykować. Feniks, kurki, wszystko. Ja nawet jajko jest. Ciekawe, czy one znoszą jak siedzą na tych grzędach, czy jak. O, one w pół nie były. O, dobra. Brodacz gania kurkę Feniksa.
No i dobra. To było na tyle. No to kogucik Kochina ładnie się prezentuje. Sebryczka, Kochina, nioski dwie, kotek. Tam nioska, brodacz, bantamka, nioska. Sebryczka, brodacz, Feniks, brodacz. Czuboczka, kochin, perlika, kochin, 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 silka, kotek. Kochin, kochin, mieszaniec, czubatka, nioska. Kochin, czubatka i dalej, dalej, dalej. Uff, zmęczyłem się. Dobra. Więc dzięki za oglądanie. Do następnego. No o, jest i kogucik bantamki. No i cześć.